Bóg jest w Twoim domu. Wołanie o pokój i ochronę. Jeśli w Twoim życiu zapanował niepokój, jeśli czujesz, że dom przestał być schronieniem, dziś przywołaj świętą obecność Boga. Ojcze Światłości, Stwórco nieba i ziemi, wejdź do mojego domu, wypełnij każdy kąt Twoim pokojem, łaską i ochroną. Niech Święty Duch Boży strzeże moich drzwi, niech żadne zło nie przekroczy mojego progu. Niech każdy, kto tu mieszka, odzyska spokój serca. W imię Boga żywego zrywam wszelkie więzy lęku, niedostatku i chaosu. Niech mój dom stanie się przestrzenią obfitości, miłości i prawdy. Wzywam aniołów Boga, niech Michał stanie przy drzwiach, Gabriel przy oknie, a Rafael przy sercach domowników. Bo jeśli Bóg jest ze mną, nikt nie może być przeciwko mnie. Nie jestem już ofiarą, jestem świątynią Boga. To, co było ciężarem, od teraz staje się moją siłą. W imię Świętego, który mnie stworzył, odrzucam biedę, lęk, przemoc i brak miłości. Moje mieszkanie to teraz święta przestrzeń. Każde słowo wypowiedziane tu z miłości wraca tysiąckrotnie. Niech Bóg obudzi we mnie moc tworzenia, moc uzdrawiania, moc przyciągania dobra, bo jestem dzieckiem Boga i nie ma już we mnie lęku, tylko światło, tylko moc, tylko miłość. Drodzy, niech ten film będzie Twoją modlitwą, Twoją tarczą, Twoim początkiem. Napisz w komentarzu, proszę, Bóg jest moim dom, w moim domu, a światło znajdzie drogę. Udostępnij, niech dotrze tam, gdzie czeka serce gotowe na przemianę. Bóg jest zawsze.